Dzień dobry Państwu, nazywam się Jarosław Rosochacki, jestem specjalistą chirurgiem. Od już prawie 40 lat zajmuję się leczeniem chorób żył, zarówno leczeniem schorzeń żył, które dotykają młodych, jak i starszych pacjentów. To jest leczenie i również zabiegi kosmetyczne. O tych wszystkich zabiegach za chwilę Państwu opowiem dokładniej. Choroby żył, czyli przewlekła niewydolność żylna, to schorzenie dotyczące ponad 40% Polaków. Także właściwie co drugi Polak ma problemy z żyłami, które objawiają się bądź dokuczliwymi dolegliwościami, bądź też wyglądem nóg, które jest nie do zaakceptowania, szczególnie dla kobiet. Pacjenci, którzy zgłaszają się do mnie, najczęściej zgłaszają się z dolegliwościami, takimi jak obrzęki, uczucie ciężkich, zmęczonych nóg, które często przeszkadzają w normalnym funkcjonowaniu, ale również, a może nawet przede wszystkim, jeśli chodzi o kobiety, z powodu żylaków i pajączków, czyli zmian, które są widoczne na nogach, które psują wygląd, pogarszają efekt estetyczny nóg, a równocześnie sprawiają dolegliwości. Badania, które wykonujemy w celu określenia, w jaki sposób możemy pacjentowi pomóc, to oprócz oczywiście badania lekarskiego, które jest podstawowe w każdym przypadku i przy leczeniu każdego schorzenia, tutaj dodatkowym badaniem, złotym standardem jest badanie ultradźwiękowe, czyli USG żył z badaniem doplerowskim, czyli z badaniem przepływu żył. To badanie pozwala nam dokładnie opisać anatomię układu żylnego oraz znaleźć wszystkie problemy, wszystkie patologie, które w tym układzie żylnym występują. To również pozwala nam na dokładne zaplanowanie, precyzyjne zaplanowanie postępowania, zaczynając od zabiegów operacyjnych, bardzo nowoczesnych, przez działania czysto kosmetyczne. Co to są żylaki, co to są pajączki? Żylaki to poszerzenia żylne, które powstają w wyniku osłabienia ściany naczynia bądź działania podwyższonego ciśnienia w obrębie układu żylnego. Dochodzi do powstawania żylaków albo z przyczyn genetycznych, wrodzonych, to może być nieprawidłowa budowa zastawek w układzie żylnym, to może być również osłabiona ściana naczynia żylnego.
A oprócz genetyki to również czynniki nabyte, z których najważniejsze są u kobiet ciąże, otyłość, czyli nieprawidłowa dieta, zły tryb życia, brak ruchu, brak ćwiczeń. Natomiast pajączki to poszerzenia bardzo drobnych naczyń, które są jednym z objawów niewydolności żylnej, ale które nie stanowią problemu zdrowotnego. Natomiast stanowią ogromny problem estetyczny dla większości pań. I z tego powodu również leczymy, czy też próbujemy zlikwidować tego typu zmiany na skórze. Metody leczenia niewydolności żylnej to zarówno metody zachowawcze, jak i metody chirurgiczne. Spośród metod zachowawczych, z tych takich najbardziej powszechnych, popularnych, to kompresjoterapia, czyli stosowanie odpowiedniego ucisku przez pończochy czy podkolanówki. Ten ucisk musi być stopniowany, czyli większy na dole, słabszy na górze. Musi być odpowiednio dobrany, tak żeby działał w sposób prawidłowy, stąd tylko najlepsze wyroby kompresyjne spełniają warunki pozwalające na leczenie za pomocą ucisku niewydolności żylnej. Drugie leczenie to leczenie farmakologiczne. Ilość leków na rynku jest ogromna, są to różne grupy leków. Trzeba pamiętać, że leki stosowane w niewydolności żylnej powodują w trakcie brania leku zwiększenie napięcia ściany naczynia, a więc jakby zmniejszają objawy niewydolności żylnej, natomiast nie leczą na trwałe uszkodzenia naczyń czy nadmiernego zwiotczenia naczyń. Kolejnym leczeniem i właściwie podstawowym w przypadku żylaków czy pajączków jest leczenie operacyjne. I tu mamy wśród operacji operacje klasyczne polegające na usuwaniu żył przez wkładanie specjalnego cewnika i wyrywanie tym cewnikiem naczyń. Metoda znana od XIX wieku, czasami jedyna możliwa do zastosowania, ale tak naprawdę jedyna refundowana przez NFZ, stąd powszechnie stosowana. Oraz nowoczesne metody, zdecydowanie skuteczniejsze, mniej bolesne, przede wszystkim dające lepsze wyniki odległe, mniej nawrotów, mniej powikłań, zamykanie żył od wewnątrz za pomocą temperatury, czyli światłem lasera, falą radiową, metody klejenia za pomocą specjalnych klejów, bądź stosowania skleroterapii, czyli podawania do środka naczynia specjalnych substancji, które powodują zamykanie naczyń. Oczywiście metodę dobiera się odpowiednio do pacjenta po wykonaniu badania USG, stąd wymagane jest, aby lekarz, który się zajmuje leczeniem chorób żył, rozpoczynał kwalifikację do zabiegu wykonaniem badania USG, tak aby sam widział, co i z jakim problemem ma do czynienia. Leczenie pajączków to temat oddzielny, dlatego że tutaj te nowoczesne metody leczenia układu żylnego nie znajdują zastosowania. To są drobne naczynia w samej skórze. Możemy leczyć pajączki za pomocą dwóch metod. Jedna z nich to skleroterapia, czyli podawanie do światła naczynia substancji drażniącej, która wywołuje stan zapalny i powoduje zamykanie się naczynia. I druga metoda to metoda zamykania przezskórnego falą radiową lub laserem, czyli też temperaturą tylko działającą przezskórnie. W przypadku pajączków w obrębie kończyn dolnych stosowanie lasera i metod termicznych wydaje się mniej skuteczne. Zwykle kurację rozpoczynamy od skleroterapii. Żadna z tych metod, które stosujemy do zamykania naczyń skórnych, nie jest stuprocentowo skuteczna. Tym niemniej cierpliwie wykonywane zabiegi skleroterapii są w stanie poprawić w sposób znakomity stan skóry i efekt kosmetyczny jest naprawdę dobry. Czasami, kiedy skleroterapia nie przynosi efektu, możemy kontynuować leczenie laserem. Zabieg skleroterapii jest zabiegiem wykonywanym ambulatoryjnie, to znaczy pacjent zgłasza się do gabinetu po wykonaniu oczywiście wcześniejszym badań i kwalifikacji, po odkażeniu skóry w miejscach, gdzie są pajączki, wstrzykuje się bezpośrednio przez bardzo cienką igiełkę, podając lek, wstrzykuje się etoksysklerol. Zabieg nie jest bardzo bolesny. O dziwo, im większe naczynie, tym mniej odczuwa się jakieś dolegliwości związane z samym zabiegiem. Samo ukłucie jest stosunkowo niebolesne, to jest bardzo cienka igła, najcieńsza, jakie jesteśmy w stanie stosować. Bezpośrednio po zabiegu uciskamy to miejsce, w które został wstrzyknięty lek, a następnie pacjentowi zakładamy pończochy uciskowe, które są noszone zależnie od tego, jak duży obszar skóry jest leczony, są noszone przez 2-3 tygodnie. O skuteczności skleroterapii mówiłem. Oceniam, że 70-80% zmian, które są na skórze, jesteśmy w stanie zlikwidować w czasie sesji skleroterapii. Często jest to już znakomity efekt, który pozwala na poprawę samopoczucia pacjenta w sposób wystarczający. Oczywiście możemy te zabiegi powtarzać okresowo, tym bardziej, że przy predyspozycji skóry do otwierania się naczyń często pojawiają się z czasem kolejne naczynia, które trzeba znowu zamykać. Po zabiegu Oprócz noszenia pończoch, w czasie wizyt kontrolnych czasami przez nakłucia naczynia, które jest leczone, usuwamy z naczynia zalegające skrzepiki krwi. To przyspiesza leczenie i poprawia efekty kosmetyczne. Leczenie przewlekłej niewydolności żylnej, w potocznym rozumieniu leczenie żylaków, to nie jest tylko kwestia estetyki. Bardzo często uważamy, że to dotyczy tylko kobiet, którym poprawiamy wygląd nóg, bo żylaki szpecą, czy też pajączki szpecą. Otóż nie. Trzeba pamiętać, że przewlekła niewydolność żylna i żylaki kończyn dolnych to schorzenie, które jest obciążone ryzykiem występowania powikłań. I to powikłań poważnych, takich jak zakrzepowe zapalenie żył, zakrzepowe zapalenie żył głębokich i w konsekwencji na przykład zatorowość płucna. Jaki to ma związek z pacjentami rehabilitowanymi? Otóż zauważono, że osoby, które z rozległymi żylakami poddawane są niektórym zabiegom rehabilitacyjnym, dużo łatwiej u tych osób pojawia się zakrzepica żył głębokich. To zjawisko wcale nie rzadkie, kiedy pacjent wraca z sanatorium po kilku dniach zabiegów z objawami zakrzepicy żył głębokich, a już nie daj Bóg z powikłaniami w postaci zatorowości płucnej. Dlatego u osób, które cierpią na schorzenia układu kostno-stawowego, na schorzenia narządu ruchu, u takich osób, jeżeli występują żylaki kończyn dolnych, to należy rozważyć profilaktyczne leczenie żylaków po to, żeby umożliwić później leczenie i rehabilitację po zabiegach na przykład ortopedycznych.